Igor i dzisiaj Wam pokażę moje zakupy z giełdy terrarystycznej, które odbyły się 23 lutego, czyli wczoraj w niedzielę, w Chorzowie. Na ulicy Dąbrowskiego 13, ale to już chyba nie muszę dopowiadać. Dobrze. Najpierw może będą takie tuby korkowe i tak dalej, bo mam ich tylko dwie. Pierwsza to jest taka bardzo fajna z wystrojem. O, tylko wam ją pokażę. No ma tutaj takie meszki fajne. Dobra. Druga to jest... O Jezu, one są daleko. Ja muszę iść. I to jest, no... Taka tuba gorsza od tamtej, bo tamta to jednak, kurde, no ma ten meszek, ale to jest tuba korkowa. To jest korkowa korka, tak? Ona ma tutaj też trochę mchu i porosty. Jakby się wyostrzał się to. Meszeki porosty. Dobra. Teraz idziemy może do... A niech będzie karmówka. Kurde, i zapomniałem ją zabrać. Sorry, że mi nie było, ale okej. Tu jest karmówka. Świerszcze bananowe. Trochę podrośnięte. I świerszcze, bo bananowe bardziej, że tak powiem, podrośnięte. No. Ostrość wyostrza. No. Okej. Dobra. Lecimy dalej. Miodek. Tutaj trochę mchu, ale to zostało no. Tego mech to zabierzemy. I miodek. Dwa takie. Dwa takie małe, że tak powiem. No pipetkami, <laughs> to chciałem to nazwać pipetkami. To nie, go nie można nazwać pipetkami. Tutaj mamy jeżynę. Już chciałem powiedzieć malinę, ale się powstrzymałem. Jeżyna, no kuje, jak to każda jeżyna. I to jest dla zwierzęta, które zaraz zobaczycie. O matko. Przystało się. Dobra, dalej jest torf. Taka mała paczka za 7 zł od Bioteru. Bo nie było mi po prostu większej ilości torfu na razie potrzebne. Dalej mamy kilka penset. Pierwsza miękka penseta. Po drugie zakrzywiona penseta. Taka mniej więcej takiej wielkości. No.
Tej i tak nie będę używał, bo mam taką... No mam jak trzy razy tą, więc... No, tu mam taką, no do sprzątania można sobie nią wyciągać. I dalej mam taką dziwną pesetę, co jak nic nie robię, to ona jest zakleszczona. A jak naciskam, to dopiero. Więc tak... Nie wiem, po co ona jest. Jakby ktoś wiedział, po co ona jest, to piszcie w komentarzu, bo... Nie wiem w ogóle. Okej. Dalej mam tutaj takie fajne dekoracje. Koszonki to są, trawka to jest taka dziwna. Matko. No, o Jezu. Do takich jakichś pustynnych terrariów czy aren by była idealna. Można tak rozdziabywać na mniejsze. Rozdziabywać takie trochę słowo źle użyte, ale okej. Idziemy dalej. Sorry, że tutaj nie widzicie, już widzieliście pewnie, co to jest. I to jest czerwona folia. Tak. Pokażę, jak widać cały świat na czerwono. O. Nie, na przykład na czerwono, patrzcie. Macie jeżynę na czerwono, tylko tu mi słońce świeci. Jeżyna na czerwono. O Jezu, zabrałem to. Czerwona folia, no głównie do mrówek, to już sobie trochę zużyłem, koledze dałem. Głównie do mrówek, żeby no po prostu dajemy to na gniazdo i tak jakby jest to takie zaciemnione, bym powiedział. Ojeju. Nie, dobra, <laughs> już nic. Sorry, ale mi przed chwilą tata wszedł do pokoju, dobra. I tutaj mamy takie fajne gniazdo od Anthill Shop. O Jezu. Sorry, że ja tak mówię. O Jezu, o Jezu, o Jezu. O matko. Dobra. Gniazdo to myślę, że tak 20 robotnic. Tylko tu jest problem z nawadnianiem, bo trzeba odkręcić to. Tam śrubkę i dopiero można nawadniać. Tak, a arenę już sobie przestroiłem, bo sobie pozwoliłem tak samo stroić. I tutaj będą moje tetramorium, Caspitium, halo, ostrość. Ostrość mi się chyba popsuła. No, można powiedzieć, że to jest ostrość. Dobra, bo to jest jeszcze połączone wężykiem i takie coś mnie u Anthill Shop kosztowało 40 zł. Arena, gniazdo i wężyk razem. Bez tego wystroju coś w środku. I to jeszcze ostatnie dwie rzeczy.
Zwierząt. Na początek takie pudełko, do którego już sobie wsypałem następny zakup, czyli trochę piasku. Piasek dosłownie, nie wiem, za chyba 2 złote kupiłem, bo go było już bardzo mało. Ujam! No dobra, fajne to posprzątam. No. Piasek. Dalej jest... I ten moment, kiedy mi się piasek wysypał. Dalej jest... Glina, tutaj tak nie wiem, dziwnie coś takiego białego, jakbyście widzieli. Takie grudki, nie wiem, co to są. To nie są roztocza. To jest woda, bo to zaparowało. Ogólnie to jest taki piasek, glinowaty piasek. Jeśli to tak można w ogóle nazwać. No i znowu mi się wysypało. Tak to jest już. Z tym torfem, z wszystkim. No aha, jeszcze kupiłem no dwa takie... O Jezu. <laughs> No patrzcie na to. Patrzcie na to. Dwa kupiłem sobie takie pojemniczki, w którym to wszystko jest. I teraz będziecie mieli krzywy ekran do końca filmiku. No, dwa pojemniczki, w którym to wszystko jest. Dobra. Idziemy zobaczyć zwierzątka. Zobaczycie przy okazji trochę mojego regału i bałaganu, na jakim on występuje. Dobra, i to są, już chyba każdy wie, co to są. Co to jest. To są patyczaki rogate. Mam tu je w tym terrarium 3. Terrarium wygląda tak, ale całą furorę to terrarium robi, jak jest zagaszone światło. Tylko ja może światło zagaszę i patrzcie. No, tylko że tak mocno te LEDy tam świecą, że nic nie widać. <laughs> No, więc nic nie widać przez te LEDy. Ja tylko ja bym może otworzył. O. No i teraz jeszcze tej szyby nie mogę otworzyć. Jedną ręką to ja tego nie zrobię, dlatego muszę was na chwilę położyć i otworzyć to terrarium. Miejsce sobie na nie wybrałem po prostu najlepsze. Nie? Najlepsze w sarkazmie oczywiście. No, dobrze. Mam już tu patyczaka na ręce. Ja może już idę zapalić światło.
To jest patyczak rogaty. Mam takich trzech. Ten jest taki średni. One jeszcze chyba nie są ogólnie dojrzałe. Mam jednego takiego małego, jednego właśnie tego i jednego takiego większego. Szkoda, że sobie nie włożyłem obiektywu makro do telefonu. Lepiej by to wszystko widzieliście. O! Wszedł mi na telefon. Ło! To wam powiem, że teraz co? Nie chodź mi po... Chodź tu. Dobra. Musiałem go ściągnąć. Dobra, i naprawdę idź już do terrarium. Idź. Idź do terrarium. Jeszcze postaram się pokazać dwa te pozostałe. No idź, idź, idź. Idź na korzeń. Dobra, jest już na korzenie. Korzeniu. Terrarium kupiłem za 140 zł łącznie z wystrojem i ledami. I jeszcze oczywiście z ścianką korkową. No, tu jest ten największy. No, tylko że on siedzi na ledach, więc go nie zobaczycie. Ledy grzeją potężnie, wam powiem. A najmniejszy siedzi tam, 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 tam. Wam to tak palcem brzydko pokażę. Tam, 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 tam. Dobra. Ogólnie to myślę, że to by był już koniec tego odcinka. Jeszcze wam tu szybko pokażę rzut na mój regał. Ogólnie to tam, tutaj na tej szafce to były wszystkie te rzeczy, więc to jest pusto w tej chwili. To wygląda tak i nawet tak daleko nie mam ostrości. Oczywiście tutaj już na następnej giełdzie tutaj przyjdą dwa gekony orzęsione. No i też to zacznie wyglądać. Kupię sobie kolejny taki regał, tylko że wyższy. Dobra. Myślę, że to jest już koniec. W następnym odcinku, który pojawi się najprawdopodobniej pojutrze z drugim Igorem. Jeszcze muszę to z nim uzgodnić. Będzie losowanie. Losowanie tego konkursu. My już wiemy, kto wygrał. Więc okej. Nie zapomnijcie o subskrypcji, ponieważ dobijamy teraz 100 subskrypcji i kolejny konkurs jest jeszcze, a ogłosimy go dopiero na 80. No tak naprawdę to ja go już ogłosiłem, no ale... Dobra. Myślę, że to jest koniec. A żebyście, czekajcie, żebyście tu jeszcze mieli ten, że te patyczaki nie mają jedzenia, to one tam mają malinkę. O tam, ten listek to jest malinka. Dobra. Myślę, że to już koniec. Pa!